Cześć, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku będziemy studiowali drugą księgę Daniela. A mianowicie chodzi mi o sen, który dostał król Nebukadnezar w roku 605 od samego Pana Boga. Był to sen ujawniający proroctwa i przepowiednie, obejmujący 2500 lat, zaczynając od czasu Daniela, kończąc na dni dzisiejsze. Celem proroctw jest wzbudzenie nadziei oraz zaufania do Boga, który kontroluje wszystko, co się dzieje wokół nas. On jest Panem Wszechświata, także nie powinniśmy się bać, tylko zaufać Panu Bogu, modlić się do Niego i pytać o odpowiedź. Tak samo zrobił nasz bohater Daniel. Wraz ze swoimi przyjaciółmi modlił się do swojego Boga, a ten mu odpowiedział i tym samym uchronił go przed śmiercią. Ludzie XXI wieku nacechowani są rozpaczą, zatroskaniem, zniechęceniem. Niektórzy z Was wołają i zadają sobie to pytanie, czy jest Pan Bóg, który kontroluje to wszystko, co się dzieje na naszej planecie Ziemi? Tak, jest. Jest niezliczona ilość dowodów i proroctw, które zostały już spełnione. Musimy tylko w nie uwierzyć i odnaleźć w Biblii. W drugim rozdziale Księgi Daniela Pan Bóg objawia się jako jedyny, który zna przyszłość. Dowiedział się o tym sam król Nebukadnezar, kiedy obudził się po śnie o tak wielkim znaczeniu, jednak nie pamiętał jego treści. Wezwał na swój dwór czarów, magów, Chaldejczyków i poprosił o jego wyjawienie. Niestety żaden z nich nie wiedział. Posłuchajcie. W 12 roku panowania Nebukadnezara miał Nebukadnezar sen, tak iż jego duch był zaniepokojony i sen go odszedł. I kazał król zwołać wróżbitów i magów, czarowników i Chaldejczyków, aby królowi opowiedzieli jego sen. I przyszli i stanęli przed królem. Wtedy król rzekł do nich: miałem sen i mój duch jest zaniepokojony, bo chcę zrozumieć ten sen. Wtedy Chaldejczycy odpowiedzieli królowi po aramejsku: Królu, żyj na wieki, opowiedz sen swoim sługom, a wyłożymy ci go. A król odpowiedział Chaldejczykom i rzekł: Mój wyrok jest wydany, jeżeli mi nie opowiecie i nie wyłożycie tego snu, będziecie rozsiekani na kawałki, a wasze domy będą obrócone w kupy gruzu. Jeśli natomiast opowiecie mi i wyłożycie sen, otrzymacie ode mnie dary i upominki i wielką cześć. Opowiedzcie mi przeto sen i wyłóżcie go.
Niestety, pomimo swojej mądrości i inteligencji, Chaldejczycy i wróżbici, ludzie, którzy pracowali na dworze króla, nie wiedzieli, nie mieli pojęcia, jaką treść miał sen. Wtedy Chaldejczycy odpowiedzieli królowi, mówiąc: nie ma na ziemi człowieka, który by mógł spełnić żądanie króla. Jak też w ogóle żaden wielki i potężny król nie stawiał takiego żądania wobec wróżbity, maga i Chaldejczyka. To, czego król żąda, jest trudne, a nie ma drugiego takiego, kto by tę rzecz królowi oznajmił, oprócz bogów, którzy nie mieszkają wśród ludzi. Z tego powodu król był bardzo zły i bardzo się rozgniewał i kazał stracić wszystkich magów babilońskich. Ten srogi rozkaz dotyczył również Daniela oraz jego trzech przyjaciół. Daniel spytał się Ariocha, dowódcy Gwardii Królewskiej, ten mu wszystko opowiedział. Na tą opowieść Daniel poszedł do swojego domu i opowiedział trzem przyjaciołom, co się z nimi stanie. Wyprosił u króla jeszcze czas, żeby dał mu kilka dni, żeby dowiedział się o treści tajemniczego snu. Trzej przyjaciele wraz z Danielem modlili się do Boga żywego i prosili o wyjaśnienie snu. W Biblii jest napisane: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Zgodnie z tą obietnicą Daniel i jego przyjaciele otrzymali sen, który później mogli wyłożyć samemu królowi. Sen ten ów dotyczył wielkiego, potężnego i strasznego posągu. Głowa jego była ze szczerego złota, natomiast ramiona i piersi z żelaza, brzuch oraz miednica z mosiążu, natomiast golenie z żelaza, a nogi z żelaza oraz gliny. Co to znaczyło? Zaraz się o tym dowiecie. Ty, królu, miałeś widzenie. Oto olbrzymi posąg stał przed tobą. Wielki był ów posąg, potężny jego blask, a straszny jego wygląd. Głowa tego posągu była ze szczerego złota, jego pierś i jego ramiona ze srebra, jego brzuch i jego biodra z miedzi. Jego golenie z żelaza, jego nogi po części z żelaza, po części z gliny. Patrzyłeś, a wtem bez udziału rąk oderwał się od góry kamień. Uderzył ten posąg w nogi z żelaza i gliny i skruszył je. Wtedy rozsypało się w kawałki żelazo, glina, miedź, srebro i złoto. I było to wszystko jak plewa na klepisku w lecie. I rozniósł to wiatr, tak że nie było po nich śladu.
Kamień zaś, który uderzył w posąg, stał się wielką górą i wypełnił całą ziemię. Każdy metal symbolizuje tutaj jakieś mocarstwo, jakieś królestwo. I jest to jakaś swoista symbolika. Głowa posągu, zrobiona ze złota, była symbolem Babilonu, czyli potężnego króla Nebukadnezara, któremu przyśnił się sen. Było to miasto naprawdę płynące w mleko i miód. Wszystko było ze złota, był dobrobyt, praca. Nikomu niczego nie brakowało. Wydawałoby się, że takie mocarstwo będzie trwało wiecznie. Muszę dodać, że Wielki Babilon trwał od 605 roku przed naszą erą do 539 roku przed naszą erą. Następnym mocarstwem była Medopersja.
Nowe państwo Medopersja pod rządami Cyrusa Wielkiego pokonało Babilonię. Cyrus ustanowił lokalnym władcą ogólnie znanego Dariusza, co znaczy władca kierujący. Tytułu tego używali różni królowie perscy, którego symbolem było srebro.
Przez ponad 207 lat Medopersja wiodła prym i była uznawana za najpotężniejsze cesarstwo świata. W 331 roku Aleksander Wielki pokonał Medopersję. Czy pamiętacie, co było po srebrze? Jaki metal? Otóż mosiądz, brąz, prawda? Niestety w 323 roku Aleksander Wielki zmarł, a jego kraj zaczął się dzielić. I niestety nie udało się wrócić do poprzedniej potęgi. Rzym podbił Grecję. W 190 roku przed naszą erą mocarstwa syryjskie i greckie podzieliły się. Natomiast w roku 160 przed naszą erą mocarstwo macedońskie podzieliło się, a Egipt uznał zwierzchnictwo żelaznego mocarstwa, które na początku było republiką, a później stało się mocarstwem.
Ale i w dziejach Cesarstwa Rzymskiego przyszła kolej na podziały i rozbiory.
Hordy barbarzyńców ze wschodu Europy i z północy nadciągały, a był to wiek IV. Symbolem Rzymu stało się żelazo i glina, a żelazne mocarstwo stało na glinianych nogach.
Jak widzicie, nie mogło się ostać. Czyniono wielkie wysiłki, żeby wrócić do poprzedniej potęgi. Zawierano małżeństwa, wyprawiano wielkie wyprawy wojenne. Napoleon i inni próbowali przywrócić do poprzedniej świetności i do władzy. Niestety nie udało się, ponieważ tak jak glina i żelazo nie mogą się ze sobą połączyć, tak samo i kraje w tamtym czasie również nie mogło się połączyć. Czyli zgodnie z proroctwem, które było zapowiedziane 2500 lat temu, tak właśnie się skończyło. Proroctwo mówiło, że ten podział jest podziałem ostatnim i nigdy nie dojdzie do zjednoczenia. W ostatnich dniach rozpadu państwa rzymskiego Pan Bóg ustanowi swoje królestwo, które nigdy nie będzie zniszczone, a rządził będzie jego własny lud, który odziedziczy Królestwo Niebieskie. Chciałabym się teraz ja dowiedzieć od Was, Wasze przemyślenia, wnioski, czego dowiedzieliście się z dzisiejszego studium oraz jeżeli żyjemy w symbolicznych stopach posągu Daniela, jakie poczynienia musimy dokonać, skoro przybliża się Królestwo Niebieskie? Proszę Was o wiadomości, o komentarze. Chętnie będziemy z Wami rozmawiali, odpowiadali na nie. Na tym nam bardzo zależy. Do widzenia, cześć!